Smart science.
Sprytna nauka. Stwórzmy octową rakietę. Potrzebne będą woda, ocet, plastikowa butelka, soda oczyszczona, korek i ręcznik papierowy. Najpierw do połowy napełnijcie butelkę wodą. To pół litra wody. Drugą połowę dopełnijcie octem. Zawińcie trochę sody w ręcznik papierowy w ten sposób. Czas wyjść na zewnątrz. Wrzućcie paczkę z sodą do butelki i zatkajcie ją korkiem. Soda oczyszczona wymiesza się z octem i powstanie dwutlenek węgla. W miarę powstawania gazu ciśnienie w butelce rośnie i w końcu wypycha korek. Niesamowite!